Dzień dobry. W dzisiejszym filmiku chciałbym opowiedzieć o kolejnej mojej broni. Broni takiej jak lubię, czyli broni taniej, prostej i niezawodnej. I dzisiaj broń już klasyczna, chociaż pewnie co niektórzy się zdziwią, bo w nieco innej odmianie. Jest to Mossberg Maverick, nazwany przez producenta jako model All Purpose. Broń przystosowana do czoków. Dlaczego zwracam na to uwagę? Dlatego, że w Polsce nadal krąży jakiś taki mit, że jak Mossberg to na pewno czoków nie ma i generalnie to on się na strzelnicę nadaje, ale tak tylko, żeby tam do poperów postrzelać i to na niezbyt duże odległości. Ten model ma czoki i można sobie z nim strzelać, no powiedzmy, nieco bardziej precyzyjnie. Historia strzelby Mossberg sięga bodajże połowy lat 80., kiedy firma Mossberg stwierdziła, że wyprodukują sobie broń tanią dla każdego. Broń, która miała wypełnić lukę źle powiedziane, która mogła pozwolić ludziom, których nie stać na 500, na posiadanie również Mossberga. Dzisiaj na stronie Mossberg Arms możemy znaleźć informację, że Mossberg Maverick 88 jest produkowany w kalibrze 20 i w kalibrze 12 i dodatkowo jest albo 15, albo 16 modeli Mossberga Maverick 88. Modele różnią się kolbą, długościami lufy, pojemnością magazynków, ale generalnie jest to cały czas ten sam dobry Maverick. Tutaj nie ma się co wiele rozwodzić nad Maverickiem, którego chyba każdy zna. Mój Maverick posiada bardzo rozbudowane przyrządy celownicze, ponieważ celując patrzę sobie przez tą mini szynę Tutaj mam, nie wiem jak to określić, muszkę pierwszą, tutaj jakąś białą kulkę, która robi mi za muszkę drugą, więc jak sobie zgram te dwa czy nawet trzy punkty, no to już pewnie trafię i będę Wilhelm Tell. Broń w przeciwieństwie do większości strzelb ma otwarty port ładowania, czyli w momencie, kiedy czółenko jest w przednim położeniu, port jest otwarty, czyli możemy ładować amunicję bez problemów. W momencie, kiedy ja sobie czółenko cofnę, to mi się pokazuje winda, która pobiera kolejny nabój i podaje do komory nabojowej. Mossberg jak to Mossberg. Tak naprawdę dwa manipulatory. Bezpiecznik przetykowy chodzi dosyć ciasno, jest położony z przodu, więc raczej nie ma możliwości, żeby przypadkowo odbezpieczyć i strzelić. No i przycisk bezpiecznego rozładowania, czyli jeżeli nie chcemy strzelać dalej, naciskamy sobie i bez problemu opróżniamy magazynek. Tutaj tak jak widać, bezpiecznik przetykowy, nie wiem czy to na filmie będzie widać, słabe światło, tak coś tam widać. Tu jest taki czerwony pasek, który mówi nam o tym, że broń odbezpieczona. No, ale to tyle. Mój egzemplarz posiada magazynek rurowy mieszczący 5 pocisków plus szósty pocisk w komorze. Jest to broń kalibru 12 mm. W starszych filmach o Mossberga Mavericku spotkałem się z opinią, że nie ma go jak tam na pasie nosić. W tym egzemplarzu na zakrętka magazynka jest wyposażona w jakiś tam otwór, więc możemy coś tam sobie zamontować. No i oczywiście montaż do bączka. Jest bączek. Kiedy kupiłem tą broń, broń była wyposażona w jeden czok. Stwierdziłem, że chcę czoków więcej. Szukałem ich nawet w internecie. Niestety tutaj w Norwegii znaleźć nie mogłem czoków dopasowanych, nawet na Brownells. Ale coś mnie tknęło, pojechałem sobie do sklepu z bronią w mojej miejscowości i zapytałem się o czoki do Mossberga. Pan powiedział, że nie ma, ale Ale zaryzykowaliśmy. Zaczęliśmy przeglądać, bo miał tam całą skrzynkę takich czoków od starszych modeli. I cud nad cudy, udało mi się dwa dopasować. Udało mi się dopasować czok pełen i improwizowany cylinder. I są to czoki od Winchestera. One pasują. Sprawdziłem długość gwintu i kok gwintu, więc nie ma problemów. Więc dzięki temu mam już trzy czoki. Co mogę powiedzieć o tej broni? No, jak to All Purpose, ma wentylowaną szynę do góry, co powinno chyba w jakiś sposób wspomóc studzenie tej żelufy. No i ewentualnie umożliwi mi jakiś montaż czegoś tam, gdybym chciał, nie wiem, może jakiś kolimator, tylko po co? No ale mam możliwość. Nie wiem, podobno chwyty są takie same, więc jeżeli do 500 pasuje kolba magpulowska, więc jak sobie to sprawdzę, to pewno wymienię tą kolbę, bo ta mi troszkę nie leży. Nie jest to taki chwyt, jak ja bym chciał. Generalnie do dnia dzisiejszego strzelałem z amunicji 24 gramy z naważką. No i nie oszukujmy się, kopie to zdecydowanie mocniej niż mój rosyjski Iż. Jest to strzelba lżejsza. Samo przeładowanie broni, nie wiem jak innym osobom, no mi imponował pan Schwarzenegger, który bodajże właśnie z Maverickiem w jednym z filmów występował i jadąc motocyklem podrzucał go, chwytając trzymając za czółenko i broń się przeładowywała. Nie polecam takiej próby. Znaczy w domu na sucho to można się pobawić, ale oczywiście nie na strzelnicy czy nie w łowisku, bo to ani celowe, ani bezpieczne. Czółenko chodzi stosunkowo ciężko.
Nie ma tutaj, jest jakiś lekki luz na tym czółenku, ono klekocze, ono jest, no, wykonanie jest jakie jest, ale to jest tania strzelba, tani Mossberg, to nie jest broń do konkurencji, to nie jest broń do chwalenia się, ona tak naprawdę ma działać. Ja w poprzednim filmiku porównałem Iża do Mossberga i tutaj myślę, że mogę to spokojnie powtórzyć, ponieważ obydwie te strzelby mają po prostu działać. One nie są od wyglądania, one nie są od patrzenia. My w tą strzelbę mamy załadować amunicję i pociągnąć za spust i osiągnąć efekt. Zastanawiałem się, skąd pomysł w firmie Mossberg na Mavericka. W końcu 500 jest już od lat na rynku i doskonale nadal się sprzedaje. Wydaje mi się, że chodziło właśnie o tych strzelców takich jak ja, takich, którzy nie chcą wydawać bomby pieniędzy, a chcą mieć broń pewną i sprawdzoną. I tutaj Maverick, nic odkrywczego, spełnia to zadanie. I jeżeli chodzi o pompkę, to no, cóż można powiedzieć. No pompka, no cholera, no. Strzela, nie zacina się, łyka wszystko, bo to pompka, bo tutaj nie można jej zaciąć. Natomiast dla mnie jest wystarczającą bronią. Ciekawostką jest to, że kiedy kupiłem tę strzelbę, znalazłem w magazynku patyk do sushi. Oczywiście sushi to żart, ale patyk faktycznie był. Zresztą za sekundkę go pokażę. Taki patyczek wyciągnąłem sobie z magazynka. Po cóż on w tym magazynku był? Ano po to, żeby ograniczyć ilość amunicji w strzelbie do dwóch. Przepisy w Norwegii dopuszczają Dwa naboje w magazynku w strzelbie. I jak się domyślam, łatwiej producentowi włożyć takowe kije, patyki do każdej strzelby, niż później dzielić na strzelby myśliwskie i sportowe. Wiadomo, w sporcie ograniczeń nie ma raczej, chyba że jakaś tam klasa specjalna, ale nie jestem specjalistą, nie będę się wypowiadał. Generalnie jest to fajna broń do mania, do zabawy na strzelnicy, jakiś poper, jakieś wygłupy. Ach. Zabiorę go chyba z ciekawości teraz ze sobą w łowisko, bo sezon na lisa się rozpoczął, więc wypróbuję go też w łowisku. Chociaż zdaję sobie doskonale sprawę, że szybciej oddam dwa strzały z boka niż z pompki. Ale po prostu chcę go sobie... Zobaczcie, jak on będzie chodził w łowisku. Ja nie będę dzisiaj pokazywał, jak się broń składa, rozkłada, chociaż może. Ale na ten temat było już tyle filmików, że chyba nie ma to sensu. Coś na temat kolby i chwytu. Na kolbie mamy, nie wiem jak to nazwać, przetłoczenie, wyfrezowanie. Ta kolba jakością tego plastiku przypomina mi Winchestera XPR. Też taki tani plastik, też jakiś tam drobny ślad po odlewie, więc po prostu no, strzelba dobra, niezawodna i tania. Prawie ideał. Wiem, że w Polsce były dostępne modele combo. Model combo co oznacza? Oznacza to, że broń na jedną promesę była sprzedawana z dwoma lufami. Lufa właśnie tego typu All-Purpose, 20 parę cali i lufa jakaś taka do obrony miru domowego, dosyć krótka. Dlaczego nie kupiłem takiej broni? Raz, że nie było jej w sklepie, a dwa, to nie jestem pewien, jak wyglądałoby to od strony prawnej, dlatego że w Norwegii minimalna Bodajże długość lufy do polowania to jest 40, chyba 5 cm. Nie pamiętam dokładnie przepisu, a nie będę teraz sprawdzał. Tak jak powiedziałem, mogę spokojnie każdemu tą strzelbę polecić. Wiem, że Turki pracują dokładniej, że Turcy bardzo fajnie poszli ze strzelbami. I pewnie kiedyś tam rozważałem zakup Turka, ale ta strzelba to poniekąd spełnienie moich marzeń młodzieńczych, dziecinnych nawet. I kurczę, udało mi się to zrobić i ta strzelba po prostu daje mi frajdę. To nie jest strzelba do wyczynu, to jest strzelba do frajdy. Oczywiście ktoś powie, no tak, ale mogłeś kupić jakąś, nie wiem, Derię czy jakiegoś Hatsana. Tutaj taka ciekawostka. W jednym ze sklepów z bronią mieli wyprzedaż modeli, które już schodziły ze stanu tureckiej strzelby i ta strzelba w detalu kilka miesięcy temu kosztowała dosłownie 800 zł w Norwegii. Strzelba miała wymienne czoki, magazynek rurowy na 7 sztuk, długą lufę, port przystosowany do jakiegoś tam względnie szybkiego załadunku. Wybrałem mimo to Mavericka, ponieważ według mnie, bo to jest Maverick, o, bo to nie jest żadna, nie wiem, zabawka czy coś w tym stylu, tylko to jest po prostu Maverick. Dlatego też Mavericka myślę, że mogę spokojnie każdemu polecić, a spośród 16 modeli, jakie są dostępne na rynku, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Do tego niezliczona chyba w tej chwili ilość akcesorii pozwala każdemu przystosować strzelbę pod siebie i cieszyć się z posiadania, nie lubię tego słowa, ale muszę go użyć, z posiadania legendy. Dziękuję za uwagę. Miłego dnia życzę. Mam nadzieję, że opis broni komuś się przyda. Do usłyszenia.